Hej, remontowałem pokój i czeka mnie malowanie. Korzystając z okazji pomyślałem, żeby sprawdzić się w malowaniu agregatem. Malowałem kiedyś pistoletem i tak szczerze to całe oklejanie, czyszczenie, również brak doświadczenia przyczyniło się, że odłożyłem to narzędzie i wróciłem do malowania tradycyjnego. Jednak ponownie chciałem spróbować trochę lepszym i wydajniejszym sprzętem. Myślałem o agregacie w okolicach 1000 zł, znalazłem kilka modeli, które mnie zainteresowały. Zapytałem Was na Facebooku oraz na drugim kanale YouTube Mario po godzinach, co wybrać, jakie macie doświadczenia. Z tych budżetowych, które podałem w opcjach, zdecydowanie wygrał Yato i też byłem skłonny wybrać ten właśnie agregat. Mam kilka narzędzi tej marki i nie narzekam, ale w komentarzach dużo osób odradzało mi tego typu budżetowe zabawki. Zachęcam do przejrzenia. Generalnie przeważały dwie marki, Graco oraz Wagner. Graco niewątpliwie fajny sprzęt, ale cena już prawie 4000 i nie o to mi chodziło, żebym pokazywał profesjonalny sprzęt do malowania jednego pokoiku. Szukam czegoś, żeby od czasu do czasu wymalować mieszkanie czy niewielki domek. Nie będę tego na pewno robił zawodowo na co dzień. Dużo osób też polecało Wagnera 250, w sumie Wagner to marka, której można zaufać, zajmuje się tylko maszynami do malowania, a nie jak te, co brałem pod uwagę wszystkimi narzędziami. Pogrzebałem trochę u nich na stronie, oprócz takich naprawdę profesjonalnych, budowlanych agregatów w cenie kilkunastu tysięcy złotych można znaleźć w dziale z majsterkowaniem tańsze agregaty malarskie i tu są dwa, 250M i R, które często polecaliście, kosztują niecałe 2000 złotych. Dowiedziałem się też, że niczym one się nie różnią, tylko tym, że sprzedają je różne sklepy. I ja, żeby było jasne, dostałem ten agregat, ale moim celem nie jest zachwalanie go w tym filmie. Zależy mi na sprawdzeniu, jak się maluje natryskowo i w porównaniu z metodą tradycyjną. Po farbę pojechałem do Bricomana. Rozmawiałem z przedstawicielem Wagnera i polecał mi Beckersa. Oczywiście nie musi to być ta farba, ale należy patrzeć na opakowaniu, czy ta, którą wybierzemy, nadaje się do natrysku. Ewentualnie pytać. Ja jakoś rzadko malowałem Beckersem, to pora spróbować. Potrzebna będzie jeszcze folia malarska, taśmy, karton na podłogę, czyste wiaderko. Wziąłem jeszcze farbę podkładową. Przy wyjściu wylukałem na półkach agregaty, a wśród nich też Control Pro 250R. A do mnie przyjechał na drugi dzień 250M. Rozpakowałem i czeka mnie zabawa ze składaniem. Na szczęście instrukcja dosyć porządna i czytelna, poza tym w sieci są filmiki. Ok, to tak w skrócie. Założyłem klapki na schowek, można tu przechowywać dysze czy filtry. Wsunąłem uchwyt. W pistolet wkręciłem rurkę z białym filtrem w środku do farb gęstych. Jest jeszcze w zestawie drugi filtr, czerwony, do substancji rzadkich. Od spodu przykręciłem wąż.
Drugą końcówkę zamontowałem do agregatu. Teraz dwa wężyki, jeden ssawny, drugi powrotny. Wystarczy wcisnąć i zablokować zaciskami. Filtr zasysający, żeby nie pobierało syfu z wiaderka. W otwór w tym motylku w pistolecie wsuwam dyszę 517 przeznaczoną do farb gęstych. I to w zasadzie wszystko, idziemy na robotę. Pokój ma powierzchnię 10 m2, a całkowita powierzchnia do malowania ścian i sufitu po odliczeniu okna, drzwi i grzejnika to 40 metrów. I plan jest taki, że na pierwszy raz pomaluję farbą podkładową wałkiem, a dopiero później agregatem. Porównam obydwa sposoby. Ok, zaczynam od zabezpieczenia wszystkich powierzchni, które mógłbym ubrudzić. Mierzymy czas. Taśmą malarską zakleiłem futrynę drzwi. Trzeba się postarać dokładnie i równo to robić, żeby dobrze łączyła się też przy rogach. Dalej z oknem podobnie. Powierzchnia musi być czysta, na przykład po wcześniejszym szlifowaniu ścian odkurzona, umyta i sucha, aby taśma dobrze się trzymała. Okleiłem też przy parapecie. Generalnie oklejamy wszędzie tam, gdzie jest połączenie z elementem, którego nie chcemy pomalować. Zdjąłem włącznik światła, też nie ma co go malować dookoła. Odkręciłem listwy, nie zawsze jest taka możliwość, mogą być przyklejone, wtedy oklejamy taśmą. Podłogę zakryję kartonem, na upartego można malować wałkiem bez zakrywania, ale wtedy trzeba na bieżąco zmywać nawet z takich małych kropeczek i uważać, żeby nie wylać farby i nie chlapać. Karton jest dużo wygodniejszy niż folia, która łatwiej się rwie i plącze pod nogami. Zostało kartonu, to zakryłem parapet, odkręciłem i odsunąłem kasetę zwijającą rolety, zakleiłem alarm. Podmalowanie wałkiem takie zabezpieczenia w zupełności wystarczą, a zajęło mi to 46 minut. I od razu startuję z czasem z malowaniem podkładem. Czy trzeba malować farbą podkładową? Różnie i to zależy od sytuacji. Ja tu mam gładź i płyty zagruntowane, mógłbym od razu jechać kolorem, agregatem, ale zależało mi na porównaniu tych dwóch metod wykończenia. A więc najpierw maluję pędzelkiem i małym wałkiem w rogach, zaczynając od sufitu. Jak ma się dobry wałeczek, który sięga końcówką narożnika, to i obejdzie się bez pędzelka. Pojechałem wokół i od razu duży wałek. Odcięcie zrobiłem tak, żeby swobodnie malować tak 50 cm od ścian. Rozcieram pasami farbę prostopadle do okna, tak żeby nie pozostawiać zacieków. I tu sufitu nie gładziłem całego, tylko łączenia. Pytacie czasem, po co szpachluję całe płyty gipsowe. Ano raz, bo minimalizuje to widoczność łączeń, dwa to, że farba później równomiernie kryje. Płyty nie są białe i tu widać, że gips wystarczyłoby pewnie pomalować dwa razy, natomiast płyty, żeby pokryło, trzeba jechać ze 3 albo i nawet 4 razy. Dalej podcinałem narożniki ścienne przy drzwiach, oknie. Taka dubanina, która zajmuje najwięcej czasu.
I maluję ściany. Malowanie wałkiem dużych powierzchni jest na pewno przyjemną pracą, z teleskopem trochę wygodniej. A w uszach, gdyby ktoś pytał, to mam słuchawki, bo lubię sobie czasem posłuchać jakiegoś audiobooka lub innych motywacyjnych, pozytywnych wibracji. No dobra, co by tu pogadać o malowaniu wałkiem. Pytaliście, czy maluje się do okna, czy od okna. Nawet jak jest jakaś zasada, to ja generalnie nie zauważam różnicy, czy zaczynam od lewej, czy prawej. Samo malowanie nie jest trudne i jak robisz to dla siebie, to powinieneś dać radę bez żadnego doświadczenia. Nie żałuj farby, ale co istotne też dobrze docieraj, żeby nie zostawiać grubej faktury i nie staraj się, żeby naraz pokryło, bo to rzadko się zdarza, chyba tylko przy podobnych kolorach. Nie należy też wracać wałkiem i robić w międzyczasie poprawki. Staramy się malować jednym ciągiem. Problem może nastąpić, kiedy jest słabe podłoże i na wałku odchodzi płatami stara farba lub źle położona gładź. To kilka takich moich mądrości, jak masz coś jeszcze ciekawego do powiedzenia, to pisz w komentarzach. A ja to opędzlowałem, a raczej owałkowałem w 2 godziny 20 minut. Trzeba jeszcze narzędzia umyć, co zajęło 5 minut. Razem czas przygotowania, malowania i mycia to 3 godziny 10 minut. Wydaje się dosyć sprawnie, ale w praktyce może być inaczej. Wiecie, przerwy, kawa, siusiu, pogaduszki, papierosek, no ale nie jesteśmy maszynami. I znowu czas start, bo pod malowanie agregatem trzeba pozabezpieczać trochę więcej. Folią zakryłem okno. Dociąłem na wymiar tak, żeby taśmą skleić folię z tą wcześniejszą taśmą odcinającą. Porządnie zakryłem też grzejnik, tak żeby go nie pobrudzić i pozawijałem folię, żeby w niczym nie przeszkadzała w trakcie natrysku. Dalej zabezpieczyłem zwijacz od rolet, okleiłem drzwi i zakryłem puszkę elektryczną. Tu warto się postarać zabezpieczyć wszystko oprócz tego, co chcemy pomalować. Wymyśliłem sobie nawet taki rym, jakość oklejania wpływa na poziom malowania. Czas zabezpieczania 50 minut, pod wałek było to 46, co daje razem około 1,5 godziny roboty w całości. W końcu mogę się brać za malowanie agregatem. Wrzuciłem farbę do wiadra, tak wrzuciłem, nie wlałem, bo taka gęsta. I generalnie do gęstych farb lateksowych zaleca się wlać 5% wody. U mnie na 10 litrów jest to pół litra. Tylko zastanawiam się, czy rozrzedzanie farby nie wpływa na jej trwałość i jakość. No nic, takie są wytyczne, tak zrobiłem i porządnie wymieszałem. Farby nie trzeba przecedzać, no chyba że macie jakąś używaną z brudem. Włożyłem węże do wiadra, w instrukcji wyczytałem, żeby wcisnąć ten czerwony przycisk i upewnić się, że zawór jest niezajęty, ale niewiele mi to mówi. Podłączyłem, tu jest taki przełącznik trybu pracy, ustawiłem pionowo na Prime. W tej pozycji służy do napełniania systemu farbą, czyszczenia i redukcji ciśnienia. Regulator ustawiłem na dwójce, maszyna ruszyła i jeden grubszy wężyk zasysa farbę, a drugim farba wraca do wiadra. Jak obydwa się wypełnią, to wyłączam.
Odkręciłem ten motylek, ustawiłem przełącznik na spray, ponownie uruchamiam na dwójkę, spowoduje to teraz, że wąż natrysku będzie napompowany farbą pod ciśnieniem i wciskam spust, aż farba zacznie wypływać. Skręcam z powrotem, dyszę ustawiam czubkiem do przodu i mogę malować.
Ok, tu ustawię sobie na razie na czwórkę.
Agregat jest teraz włączony, ustawiony na spray, a zaczyna pracować, kiedy wciskamy spust pistoletu.
I jedziemy.
Zacząłem tak niepewnie, bo wiecie, pierwsze odpalenie to czy nic nie wybuchnie, nie wystrzeli. Oczywiście zanim poszedłem do pokoju, to najpierw test na płycie gipsowej, żeby chociaż trochę wyczuć, jak pracuje się takim urządzeniem. Przemalowałem tak jedną płytę, później jeszcze kawałek. Widzę już, że ładnie kryje, dosyć grubo, ale zacieków nie dostrzegłem. Także no co, pierwsze koty za płoty, idę malować. Ustawiłem na piątkę, bo takie było zalecenie do farb lateksowych. Agregat działa na zasadzie, że cały czas jest włączony, uruchamia się, gdy wciskamy spust w pistolecie i pompuje ciśnienie w wężu. Zabezpieczyłem jeszcze sprzęty nagrywające, założyłem okulary i maseczkę, zdjąłem zegarek, założyłem rękawiczki, zabezpieczyłem też agregat, no wiecie, taki nowy, ładny, szybki teścik na kartonie i jadę zaczynając od narożników przy suficie. Nie mam niestety przedłużki, byłoby pewnie wygodniej, ale sufit jest na takiej wysokości, że jeszcze da radę sięgnąć i malować. Pojechałem wokół narożniki i wziąłem się za sufit. Ok, podam teraz garść teoretycznej wiedzy o malowaniu agregatem wprost z instrukcji. Malować powinno się zachowując cały czas przybliżoną odległość od ściany 20 do 25 cm. Pistolet trzymać równolegle do powierzchni i wykonywać ruch całym ramieniem, a nie samym nadgarstkiem. Utrzymywać stałą prędkość ruchu, żeby grubość farby była jednakowa, a kolejne pasy malować na zakładkę 30%. W ten sposób powstanie jednolita warstwa. Jednak w praktyce, no cóż, nie jest to na pewno takie proste, jak ktoś dopiero co zaczyna zabawę z natryskiem. Ja tą odległość od sufitu miałem większą, ponad 30 cm. Na filmikach, które oglądałem, widziałem, że różnie ludzie malują, a przy takim sporym ciśnieniu 20 cm do powierzchni to według moich odczuć trochę za blisko. Ja nie mam absolutnie doświadczenia, także nie traktuj tego filmu jako instruktaż malowania. Są szkolenia, możesz zawsze się wybrać. Tu próbuję pierwszy raz, efekty zobaczymy po wyschnięciu. Z takich tipów, o których wiem, to malować najpierw narożniki, później całe powierzchnie. Jak się startuje, to najlepiej od podłogi lub od razu w ruchu, żeby unikać takiego splunięcia na ścianę. Czasami warto przemyć końcówkę, żeby dysza się nie zapchała. No i okulary o tyle, ile były pomocne przy suficie, bo nie leciało do oczu, to jednak słabo było widać, gdzie i jak malowałem. W sumie raz miałem drobny problem, bo agregat wszedł na wysokie obroty i przestawał podawać farbę. Nie wiedziałem, o co chodzi, po chwili zajarzyłem, że kończy się materiał, wąż wystawał i zaciągnął powietrze. Dlatego trzeba zadbać, żeby sitko było cały czas zanurzone w farbie. Tu można obrócić ten motylek i malować, jak jest potrzeba, w poziomie.
No i co tu więcej gadać. Generalnie jak na pierwszy raz to mi się bardzo dobrze malowało, mimo iż pomieszczenie małe, to absolutnie się nie zapyliło tak, żebym to odczuwał w jakiś sposób. W zakamarkach też dałem radę, choć mogą być miejsca, gdzie lepiej sięgnie pędzelek krzywak.
A jaki mamy czas? 25 minut.
Ale policzę 20 minut, bo miałem kilka krótkich przerw na czyszczenie obiektywów i ustawienie kamer. A wydaje mi się, że fachman z doświadczeniem psiuknąłby to w 10 minut. No dobra, ale jeszcze mycie. Jest stosunkowo proste. Wyczyściłem końcówkę pistoletu, węże wrzuciłem do wiadra z wodą, spuściłem resztkę farby i płukałem ciepłą wodą. Kilka razy wymieniłem na czystą i udało mi się tak doczyścić, że te węże wyglądają, jakby nie były używane. Czas mycia 15 minut.
A jak wyszło malowanie? Sprawdźmy.
I ja jestem pozytywnie zaskoczony przede wszystkim, bo pokryło na raz. Wałkiem musiałbym malować chyba dwa razy, a sufit to już na pewno. Zużyłem 8 litrów farby, co w pierwszej chwili wydawało mi się dużo, ale agregatem był grubszy natrysk, stąd takie ładne krycie. Wałkiem przy dwukrotnym malowaniu tej farby też chyba by tyle poszło. Faktura zbliżona do wałka, powierzchnia równomiernie pomalowana, nie ma żadnych smug. Gdzieniegdzie są drobinki kurzu, ale w powietrzu tyle rzeczy lata, że tego się nie uniknie. Zresztą jakieś drobne niedociągnięcia z bliska widać, ale nie będę tego komentował, takie rzeczy przeszkadzają garstce ludzi, którym wszystko w życiu jest nie tak. Choć wiem, że u nas w Polsce gładź malowana ściana to zupełnie inna ściana niż w Anglii czy w Niemczech. No nic, niektórym nie dogodzisz. Jak to wyszło czasowo? Wałek plus przygotowania i mycie narzędzi 3 godziny 10 minut. Agregat przygotowania i mycie narzędzi to około godzina 40, malowanie 20 minut, czyli 2 godziny. Różnica w tych pracach 1 godzina 10 minut na korzyść agregatu. No właśnie, tylko gdybym musiał jeszcze raz malować wałkiem, to byłoby to aż 3,5 godziny. W takim razie czy agregat sprawdzi się wszędzie? No nie, bo jeśli masz kilka kolorów na ścianach, dużo do odcinania, więcej elementów do zakrycia, mebli, to malowanie agregatem mija się z celem. Tak samo gdy chcesz tylko pomalować pokój czy łazienkę, też nie widzę sensu, żeby kupować agregat. Spójrzcie na pokój, który niedawno remontowałem. Są tu dwa kolory, zabudowy, tapeta, pełno mebli. Pozakrywać to, pooklejać, później przed drugim kolorem zrywać i na nowo kleić folię i odcinać. Szaleństwem byłoby malować to agregatem. Poza tym, jeśli jesteś eko, to zastanów się, ile zużyjesz folii. Natomiast jest to bardzo fajny sprzęt do pustych lokali, dla małych firm i tych, którzy chcą zacząć swoją przygodę z malowaniem. Agregatem szybko pomalujesz wszelkie chropowate powierzchnie, a w przypadku słabych podłoży nie poodrywasz starej farby czy gipsu, jak to się zdarza z wałkiem. Ja będę ćwiczył, a jeśli masz doświadczenie w pracy z urządzeniami tańszymi czy droższymi, to daj znać w komentarzach. Dzięki za uwagę, cześć!